Dzień dobry. W jaki sposób model biznesowy może przyczynić się do wzrostu naszej konkurencyjności na rynku? Zaprezentuję Państwu dwa narzędzia, które są w tym zakresie bardzo przydatne. Pierwsze z tych narzędzi nazywa się dziesięć typów innowacji i jest to pewien framework, który został zaproponowany przez konsultantów z firmy, z grupy doradczej Doblin Group. dziesięć typów innowacji. Analizując wiele firm, które odniosły sukces, konsultanci grupy Doblin zauważyli, że całość działań, cały ogrom przedsięwzięcia pod tytułem prowadzenie biznesu i dostarczanie wartości swoim klientom można podzielić na cztery główne obszary, a te cztery obszary bardziej szczegółowo można opisać poprzez dziesięć mniejszych pól, w których firma może być innowacyjna. Te główne obszary to finanse, procesy, oferta i dostawa. Tak jak wspominałem, o innowacjach modelu biznesowego najlepiej uczyć się poprzez analizę przypadków, stąd też przedstawię Państwu przypadki dla każdego z tych dziesięciu obszarów. Pierwszym, tym bardziej szczegółowym obszarem w zakresie finansów jest model zysku. Tutaj zastanawiamy się, jak przedsiębiorstwo zarabia. Firmą wartą wspomnienia w tym miejscu jest producent elektroniki Dell, a nas interesuje konkretnie dział związany z produkcją laptopów. Laptopy tradycyjnie były produkowane w dosyć sztywnym modelu, dosyć sztywnym łańcuchu, gdzie dział projektowy zastanawiał się, jakie nowe konfiguracje komputera stworzyć. Następnie całość była projektowana. Całość projektów przechodziła do działu produkcji, gdzie komputery były faktycznie przygotowywane, składane, produkowane. Następnie te gotowe komputery poprzez kanały dystrybucji trafiały do hurtowników i dalej do sklepów i tam sprzedawcy, układając te komputery na półkach, starali się sprzedać je klientom. Dell zrobił to troszeczkę inaczej. Dell zaoferował swoim klientom następującą możliwość. Kliencie, czy nie jest tak, że kupując komputer, gdzie potrzebujesz mocny procesor i mocną kartę graficzną, przy okazji dostawałeś mocną kartę muzyczną, za którą dodatkowo płaciłeś, a której zupełnie nie potrzebowałeś? My oferujemy Ci coś innego. Przyjdź do naszego salonu i wraz z doradcą klienta skonfiguruj swój idealny komputer, posiadający dokładnie takie parametry, jakich potrzebujesz. Złóż zamówienie, a my w ciągu dwóch tygodni dostarczymy Ci Twój idealny komputer. Brzmi dobrze?
Myślę, że tak. Z perspektywy klienta była to atrakcyjna oferta, ale dlaczego opłacało się to firmie? Z dwóch powodów. Po pierwsze, firma zaczęła otrzymywać pieniądze, zanim jeszcze przygotowała produkt. Tak więc, jak możecie sobie Państwo wyobrazić, wszelkie wskaźniki ekonomiczne, wskaźniki finansowe poprawiły się bardzo. Z drugiej strony firma, kompletując komputer dopiero w momencie otrzymania zamówienia, nie traciła pieniędzy na produkowanie laptopów zawczasu, za inwestowanie pieniędzy w tę produkcję, a następnie za przechowywanie tych komputerach w magazynach. Dopiero w momencie, kiedy firma otrzymała płatność z gotowych, ale wciąż podkomponentów, składała kompletny komputer. Nowy model zarabiania, który przypadł do gustu zarówno konsumentom, jak i firmie. W następnym obszarze, w sekcji finansów, networking. Świetnym przykładem współpracy z partnerami jest firma McDonalds. Model biznesowy firmy McDonalds różni się w Stanach Zjednoczonych i w pozostałych częściach świata, ale zasada główna jest jedna. Gdziekolwiek na świecie będzie powstawała nowa restauracja McDonalds, McDonalds współpracuje z kilkoma głównymi partnerami, którzy są odpowiedzialni za dostarczanie żywności, za dostarczanie napojów, za dostarczanie mebli i wyposażenia. Gdziekolwiek na świecie McDonalds nie będzie się pojawiał, to partnerzy są odpowiedzialni za poszczególne elementy. Jaka korzyść dla partnerów? McDonalds jest dużą marką, znaną, która robi silną ekspansję na rynku. Tam, gdzie pojawi się McDonalds, partnerzy wiedzą, że i oni będą mogli rozpocząć swoje operacje. Jaka korzyść dla McDonalda? Duża część problemów i działań nie jest problemem McDonalda, ale partnerów. Dzięki temu McDonalds może skupić się na innych działaniach. W obszarze procesów przykładem bardzo często podawanym jest to, jak firma Google stworzyła swoją strukturę. W tym momencie Google odchodzi już od zwyczaju, jednak elementem polityki firmy i struktury organizacyjnej była zasada dwudziestu procent, w której chodziło o to, że jeżeli pracownik od poniedziałku do czwartku wyrabia się z zadaniami, które były mu przeznaczone, piątek może poświęcić na rozwój swoich własnych pomysłów, ryzykownych, szalonych, mniej lub bardziej. Pomysły, nad którymi pracownik będzie pracował, absolutnie nie muszą się udać. Jeżeli pomysł okaże się, że jest niewykonalny lub nie jest tak atrakcyjny, jak to pracownik początkowo myślał, Nic się nie stało, trzeba tylko przygotować stosowną notatkę. Natomiast jeśli pomysł okaże się obiecujący i po krótkim okresie przygotowywania pracownik przekona swoich zwierzchników do tego pomysłu, firma decydowała się tworzyć nowy zespół, który będzie dalej rozwijał ten pomysł, a pomysłodawca zostawał kierownikiem tego zespołu. Tak więc dla pracownika proponowanie swoich pomysłów było możliwością pozyskania szybkiego awansu, a dla firmy żadna firma i żaden dział projektowy, czy dział, żaden dział innowacji, czy będzie on miał pięć, piętnaście czy pięćdziesięciu pracowników, nigdy nie wygeneruje tylu pomysłów, ile tysiące pracowników całej firmy, którzy są zachęcani do generowania pomysłów i do zastanawiania się nad nowymi obszarami do działania dla firmy. Kolejnym obszarem w punkcie procesy jest podobszar działalność podstawowa. Główne hasło, które opisuje ten obszar, to to, co robisz, rób świetnie. I przykładem firmy, która wyróżniła się w tym zakresie, jest firma Aviation Services z grupy G E Capital. Jest to firma, która produkowała komponenty dla lotnictwa, krótko mówiąc części samolotów, w tym silniki. Do czasu wprowadzenia innowacji przez firmę Aviation Services producenci silników turbin lotniczych działali w ten sposób, że sprzedawali te turbiny swoim klientom, a następnie zarabiali na serwisowaniu wtedy, kiedy turbiny się zepsuły. Firma Aviation Services z grupy G E dzięki temu, że doskonale miała opracowany swój proces produkcyjny i z tego procesu produkcyjnego były zbierane duże ilości danych, mogli przewidzieć, że jeżeli dana turbina zainstalowana w danym samolocie przez ostatnie trzy miesiące przeleciała na przykład trzydzieści tysięcy kilometrów, to z prawdopodobieństwem czterdziestu pięciu procent, osiemdziesięciu procent w przyszłym tygodniu będzie wymagała naprawy. Mając tę wiedzę, firma była w stanie ponieść koszty tych napraw, dzięki czemu jej klienci otrzymali unikalną ofertę. Kliencie, wiemy, kiedy nasza maszyna będzie wymagała serwisu, koszty tego serwisu bierzemy na siebie. Ty, kliencie, zapłacisz nam tylko za czas, kiedy turbina pracuje. Ta oferta uzyskała nawet własną nazwę i została nazwana Power by Hour. Ten sposób zarabiania na turbinach stał się nowym standardem w branży. Pozostali producenci turbin również musieli przejść na ten sposób sprzedaży. Jest to swoją drogą zastosowanie schematu serwicyzacja, o którym mówiliśmy w poprzednim szkoleniu, w poprzedniej prezentacji. W tym schemacie firma przestała sprzedawać silnik, a zaczęła sprzedawać pracę tego silnika. W obszarze oferta pierwszym z podobszarów są cechy produktu. Jeżeli tworzysz swój produkt, niech on będzie Innowacyjny, niech będzie najlepszym produktem ze swojej kategorii. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest firma Intel, która tworząc swoje procesory dba o to, aby każda kolejna generacja procesorów była szybsza, bardziej wydajna, zbudowana z lepszej jakości komponentów. Każda kolejna generacja ma lepsze cechy, lepsze funkcjonalności i lepszą wydajność. Kolejnym obszarem jest tworzenie systemu produktów. I tutaj doskonałym przykładem jest oprogramowanie biurowe firmy Microsoft Office. Mając do dyspozycji edytor tekstu, narzędzie do tworzenia prezentacji i arkusz kalkulacyjny plus wiele dodatkowych narzędzi, które są ze sobą zintegrowane i możemy przekleić tekst z, z edytora tekstu do narzędzia prezentacyjnego, przekleić wykres z arkusza kalkulacyjnego do edytora tekstu. Daje nam to dużo większą wartość niż operowanie na osobno edytorze tekstu, arkuszu kalkulacyjnym, narzędziu do robienia prezentacji. Ta integracja jest dla nas dodatkową wartością i w innych przedsięwzięciach, w innych segmentach rynku tworzenie systemów, zestawów produktu często daje dużo większą wartość niż po prostu suma pojedynczych produktów, które nie są ze sobą powiązane. Trzecim obszarem w tym obszarze oferty jest obsługa, rozumiana jako obsługa klienta i bardzo dobrym przykładem jest firma FedEx. Właściciele firmy FedEx zauważyli, że klienci, którzy korzystają z usług kuriera zamiast z usług tradycyjnej poczty, są wyjątkowo przywiązani do swoich przesyłek i pewnie zależy im na tym, żeby po pierwsze przesyłka dotarła na czas, po drugie, żebym miał możliwość sprawdzenia, czy przesyłka na przykład na dłuższej trasie przez cały kontynent nie zatrzymała się w którymś z magazynów, czy nie wypadła z systemu firmy kurierskiej. Co zrobił FedEx? Udostępnił swoim klientom możliwość monitorowania czy też śledzenia przebiegu trasy przesyłki, dzięki czemu klient w każdym momencie po kodzie nadania mógł sprawdzić, czy paczka, czy paczka jest w drodze, czy dotarła już do mojego miasta, czy kurier wyjechał i dostawa nastąpi wkrótce. Co ciekawe, FedEx wcale nie był pierwszą firmą, która opracowała system śledzenia paczek, bo wszystkie firmy kurierskie musiały mieć taki mechanizm przygotowany, aby sprawdzać pracę swoich pracowników. FedEx jako pierwszy wpadł na to, że udostępnienie mechanizmu śledzenia również klientom może stanowić dla nich dodatkową wartość. I trzeci obszar, dostawa, podobszar kanały. Ciekawym przykładem zastosowania innowacyjnych kanałów dotarcia do klienta jest firma Nike. Nike wprowadziło sieć sklepów koncepcyjnych Nike Store, w których głównym zadaniem było Wdrożenie klienta w świat sportu na tyle, na ile to możliwe. Jak to zrobili? Przy każdym stanowisku dotyczącym różnych dyscyplin sportu były miejsca, w których można było danego sprzętu spróbować i wykorzystać go. I tak przy butach do biegania można było wejść na bieżnię i się w tych butach przebiec. Przy piłkach do kosza był zamontowany kosz, do którego można było rzucić i tak dla kolejnej każdej dyscypliny. Sprzedawcami w sklepach Nike, Nike Town były osoby zajmujące się profesjonalnie lub półprofesjonalnie sportem, także kiedy klient wszedł do tego sklepu, mógł się poczuć niemalże jak profesjonalny sportowiec. Kolejnym podobszarem w obszarze dostawa jest marka i to, jak z marką pracujemy. Przedsiębiorca, uruchamiając swoje kolejne biznesy, może dla każdego biznesu tworzyć nową nazwę, nowy slogan i nową markę i każdą markę rozwijać od zera lub może wykorzystać swoją już istniejącą i rozpoznawalną markę do lewarowania swoich kolejnych biznesów. Doskonale robi to firma Virgin, która poczynając od sklepów muzycznych przeszła przez usługi telefoniczne, usługi bankowe, na lotach kosmicznych kończąc i każde przedsięwzięcie jest brandowane tą samą marką Virgin. Dzięki temu każde kolejne przedsięwzięcie dodaje kolejną cegiełkę lub dwie do globalnej rozpoznawalności marki Virgin. I ostatni obszar, doświadczenie klienta. Postaraj się, aby doświadczenie klienta było unikalne, tak aby to zapamiętał. Dobrym przykładem jest firma Lego, która zastanowiła się, co użytkownicy robią z jej produktami. Użytkownikami oczywiście są dzieci, a dzieci wykorzystują klocki Lego do tworzenia swoich małych światów. Firma Lego wpadła na pomysł, skoro oni tworzą małe światy, to my zaprośmy ich do dużego świata. I tak powstał pierwszy Legoland. Miejsce, w którym mali użytkownicy, dzieci, mogli przyjść ze swoimi opiekunami i spędzić niesamowity dzień w świecie, który na co dzień oni budowali ze swoich małych klocków. Proszę sobie wyobrazić, jakie to było przeżycie dla dzieci i jaki później argument dziecka dla rodzica, aby kupować kolejne produkty marki Lego. dziesięć obszarów, które jeżeli zestawimy je ze znanym już narzędziem Business Model Canvas reprezentującym model biznesowy, okazuje się, że dziesięć obszarów pokrywa się w większości z modelem biznesowym. Jaki wniosek? Analizując nasze przedsięwzięcie przez pryzmat dziesięciu obszarów, które Państwu przedstawiłem, możemy skutecznie zastanawiać się, jak rozwinąć nasz model biznesowy, aby można było powiedzieć o nim, że jest innowacyjny na miarę światowych gigantów.
Ważne spostrzeżenie od twórców narzędzia dziesięć typów innowacji to to, że innowacja produktowa, ta innowacja tradycyjnie rozumiana jako nowy, ciekawy produkt, który będzie miał innowacyjne funkcje, to tylko dwa spośród dziesięciu innych obszarów, gdzie firma może wykazać się swoimi nowymi pomysłami. Innowacje produktowe to w tym momencie za mało. W wykresach, które możecie Państwo na spokojnie przeczytać, zauważycie, że firma Google ze swoimi produktami może wykazać się innowacjami w aż ośmiu z dziesięciu obszarów. Firma McDonalds to pięć innowacji spośród dziesięciu obszarów. Podobnie firma FedEx. Jednym z założeń konsultantów grupy Doblin, twórców dziesięciu typów innowacji, jest to, że jeżeli przeanalizujecie swoją firmę i będziecie mogli wykazać coś ciekawego w jednym lub w dwóch obszarach, to trzeba się nad modelem biznesowym poważnie zastanowić, przejść do pokoju kreatywnego i zaplanować zmiany w modelu biznesowym. Jeżeli macie innowacje w co najmniej trzech obszarach, czterech i w górę, wtedy możemy planować ekspansję i rozwój firmy. Jeżeli jest to mało obszarów, musimy nad modelem biznesowym popracować. Dziękuję za uwagę.